Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć jedną z naszych usług, czyli spa dla garniturów. Każde ubranie należy pielęgnować, zwłaszcza jeśli jest wykonane z naturalnych i luksusowych tkanin. Wiele osób wie, że na przykład wełniany garnitur należy prać na sucho, w pralni chemicznej. Ale nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że można postawić na coś mniej inwazyjnego i bardziej naturalnego. Nasze spa polega na odświeżeniu ubrania przy pomocy pary wodnej oraz porządnym wyczesaniu tkaniny z różnych drobinek brudu. Jest to w pełni naturalna oraz ręczna praca, która w ogóle nie zużywa tkaniny w przeciwieństwie do pralni chemicznych. Mamy ogromną wiedzę na temat konstrukcji ubrań, więc wiem, jak optymalnie poradzić sobie z Waszą garderobą. Przy okazji przypomnę Wam, że posiadamy też usługi szewskie oraz renowacyjne, a ja zapraszam Was do skorzystania z naszego spa, zwłaszcza teraz, kiedy kończy się zima i warto odpowiednio przygotować nasze ubrania, zanim trafią na dno szafy.